Jak powszechnie wiadomo, ja lubię ikony, w związku z czym przez ostatnie 2 tygodnie, kiedy były one w paczkach, dałem z siebie wszystko. Otwierałem nawet paczki za monety, których i tak mam nadmiar, a dodatkowo oczywiście za SBC, zadania i to te najlepsze otrzymane za ukończenie sezonu, nagrody za Division Rivals, mistrzostwa, Squad Battles, no i co się tylko dało. Dałem z siebie przez te 2 tygodnie wszystko, poświęciłem się tej grze maksymalnie, a i 2 tygodnie temu miałem odłożone paczki na start eventu. No ogólnie charuwa niesamowita, a dzisiaj pochwalę się moim wynagrodzeniem od EA za ten potężny wysiłek. Jedziemy! Otwieram paczkę za 400 tysięcy monet. No a co tam, zabawimy się. Podobno z niej dobrze sypie po kilka ikon i to takich lepszych. Na start co prawda wychodzi bohater, ale to wcale nie znaczy, że tam z tyłu nie będzie czekać na mnie jakiś potężny Laurent Blanc oceniony na 94. Na tymczasem logo Manchesteru City, De Bruyne, obok niego Mostowoj, no i pytanie, czy w takiej paczce jeszcze mógł się schować ktoś lepszy, czy to jednak będzie totalne rozczarowanie. No dobrze, to jeszcze nie jest koniec eventu. Jest w końcu białe podświetlenie przy kolejnym piku, ale szybko zostałem zgaszony, bo Nedvedem to ja mogę się najwyżej w SBC podetrzeć. Jest ikona, jest biało-złote podświetlenie na górze, czyli to będzie na pewno ktoś bardzo mało grywalny. Zostałem zgaszony znowu jak kiep, bo jeżeli wyskakuje SPO Francja, to wiadomo, że to jest Laurent Blanc i to niestety w swej gorszej wersji, która tam chodzi na rynku już pewnie po 20 tysięcy monet. 7 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 84. Był wcześniej Laurent Blanc, więc pytanie, kto będzie teraz? No nie będzie to ikona, tylko jakaś karta bohatera i w tym przypadku wszystko jest jasne, skoro już nie było tej czupryny u tego piłkarza, skoro jest to ten pan z Arabii, no to wiadomo, że mamy tutaj Al-Jabera, wartego tyle samo co Laurent Blanc, więc nie ma się nad czym roztkliwiać. Bez kombinacji biorę się na początek za pierwszą kartę i jest od razu białe podświetlenie, no prawie się już podnieciłem, ale szybko zostałem zgaszony, bo to jest najgorsza eventowa ikona, jaką można było trafić. No i obok oczywiście już nie ma nic lepszego. Gwarantowana paczka łowców marzeń UEFA, tak po prostu, dla zabawy, dla chwilowego oderwania się od ikon. No a tutaj, tam nie było nawet walkoutu z tyłu, to ja nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy to jest faktycznie jakiś placek, a nie dobrze, jest walkout tylko bardzo zamazany w jakimś dymie, a tymczasem wychodzi nam tu Mendes oceniony na 93, ale mimo wszystko ja wątpię, że to jest karta warta więcej niż 200 tysięcy. 10 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 86, do tego kart wymiennych. No jeżeli w takiej paczce nie siądzie nic ciekawego, to wątpię, że uda się to w jakiejkolwiek innej. Bierzemy się za otwieranie i jest to oczywiście tragedia, przewijamy i modlimy się, żeby w środku było coś innego oprócz tego bohatera, no ale Zanetti to nie jest moje marzenie. Druga paczka 10 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 86 i to jest tym razem ikona, ikona z walkoutem, SP Z Holandii. Dobrze, czyli to nie jest ikona, to jest na początek jakiś piłkarz z Ligi Holenderskiej z Ajaxu, a ta ikona wyskoczy nam obok jako ta lepsza karta. Ale tutaj nie można mówić, że to jest lepsza karta. To jest tragedia, zresztą tragedia ludzka. No to dla zabawy gwarantowana paczka łowców UEFA jako ten super przerywnik. No i teraz widziałem ten walkout bardzo niewyraźnie, ale jednak on istniał. Premier League, Anglia. Jeszcze wyskoczy nam Arsenal. No i to jest już chyba wszystko jasne. To jest ten pan Valeri, czy jak on tam się nazywa, oceniony na 93, czyli generalnie karta wygląda dobrze, ale też wątpię, że ona jest coś warta. Miejmy już to z głowy, weźmy od razu trzecią gwarantowaną kartę Ligi Mistrzów UEFA i wyskakuje nam tym razem od razu bez wielkiej nadziei bramkarz z Premier League z Brazylii, czyli wychodzi na to, że jest to Alisson, bo chyba Edersona nie ma w tej ekipie. Tak jest, Alisson oceniony na 93, czyli kolejny bardzo piękny foder. 14 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 83, na początek inform, czyli przewijamy, ponieważ walkouty są już zepsute, trzeba szukać tych legend gdzieś z tyłu. No i z tyłu jest Gareth Bale, tylko że no ja i tak nim nie będę grać, więc nie wiem, czy mam się cieszyć z tego trafu, czy płakać. Teraz będzie akcja. Paczka 100 kart piłkarskich, z czego 50 jest rzadkich, czyli teoretycznie no może być, ale nic nadzwyczajnego. Na początek wyskakuje inform. Zobaczę już z ciekawości ten walkout, nie będę może przewijać tych animacji, bo tutaj na początek to będzie Harry Kane i obok jakaś karta w formie, a czy tam z tyłu schowało się coś fantastycznego, czy czeka tam na nas jakaś legenda albo bohater, no to już trzeba na spokojnie poprzewijać, zobaczyć te wszystkie karty. Jeżeli tutaj wśród rzadkich nie było, to chyba i do samego końca tutaj będzie po prostu sam najgorszy chłam. Dziękuję bardzo. 7 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 85. Na początek pojawia się oczywiście inform z walkoutem z Francji, Esio, Ligę. Nie za wiele mi to mówi, bo to jest jakiś mniej popularny zawodnik, który dostał wysoko ocenioną kartę z racji na podniesione overale w drużynie tygodnia. No ale przewijamy to dalej. No i też jest beznadziejnie, chociaż 4 informy, no to zawsze jest dobry grunt pod SBC. 5 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 86 i oczywiście na początek tutaj musiał wyskoczyć inform. EA specjalnie zrobiło wysoko ocenioną drużynę tygodnia tylko po to, żeby te ify zapchały paczki, żeby było jeszcze trudniej trafić ikonę, no i faktycznie jest trudno trafić jakąś ikonę, a tutaj wychodzą nawet dwa informy, z czego ten Rogers już widziałem jest całkiem grywalny, tylko pytanie, czy jakiś nieśmiertelny gość schował się w paczce? Odpowiedź jasna. Gwarantowana karta nieśmiertelnych. Tutaj jest szansa, by trafić coś dobrego, jakiegoś Ronaldo Nazario albo Blanka, Albo Bale'a, albo innego niesamowitego gościa. Ja już tak mówię powoli, bo wszyscy widzimy, że tutaj nic niesamowitego nie będzie. To oczywiście musi być najgorsza możliwa ze wszystkich kart oceniona na 88. 7 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 85 i nie ma tutaj nawet białego podświetlenia, to oczywiście może być błąd. No i jest błąd, bo schował się w środku Zambrotta, ale znowu, no to jest ta słabsza wersja. 10 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 85. No i pytanie przede wszystkim, ile tutaj schowało się informów, no bo to jest faktycznie pole do popisu. Ja obstawiam, że 3-4 ify to tutaj mogą być spokojnie. Na początek wyskakuje nam Terrats Getafe, obok niego jeszcze kolejny inform, no i kwestia zagadkowa, czy jest ich tam jeszcze więcej. No 3 informy i oczywiście 0 legend. 10 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 85, ale tym razem wymiennych i przez to wyskakuje na początek super ikona. Czy to jest Laurent Blanc? Oczywiście, że to nie jest Laurent Blanc, to nie mógł być Laurent Blanc. To musi być najpierw Renard, podróbka, a obok niego, aha, obok niego wyskoczy Laurent Blanc tylko na SPO, a nie tak jak na początku myślałem na SO oceniony na 94. No trolling level master. Ruszyła paczka 10 kart ocenionych co najmniej na 87. No gdzie trafić jakiegoś rzeźnika jak nie tutaj? Oczywiście na początek pojawi się inform i to pewnie nie jeden, a może jeden, bo tutaj wyskakuje tylko Kobel, on nie jest w drużynie tygodnia. No to daje chyba jeszcze większe szanse w takim razie na ujrzenie jakichś niesamowitych ikon. I są 3 ikony, tylko że szybko zostałem zgaszony, bo Del Piero chodzi z 60 tysięcy, no a ta pozostała dwójka, no to jest prawie Quixel. No ale cóż, no 3 ikony to 3 ikony. Dobra, bierzemy się za jeszcze lepszą paczkę, tym razem aż 15 zawodników ocenionych na 87. O, w takiej to już może być, myślę, jakieś 5 kart w formie. I oprócz tego, no zdałoby się trafić ze dwie jakieś legendy, bez względu na to, czy będzie to bohater, czy ikona. No ale na początek oczywiście wyskakuje karta w formie z Juventusu na pozycji SPD Locatelli i obok niej wyskakuje druga karta w formie. No ale pytanie, jakie ikony schowały się w środku i czy w ogóle... No i się schowała niestety jedna, ale taka, że wolałbym jej nie widzieć, no ale oprócz tego 6 informów i pytanie jeszcze, co jest z tyłu? No i z tyłu znowu dwie te same ikony, które trafiłem przed chwilą. No dziękuję bardzo. Mam tyle foderu, że nie mieści mi się w klubie nawet w magazynie duplikatów, więc naturalnym wyjściem było tutaj zrobienie SBC o jakąś ikonę do wyboru. Na start, no Gattuso, fantastyczny wybór. Obok niego Rush, no to jeszcze lepszy. I ten trzeci Xavi, czyli też bez jakiejś rewelacji. No jak zwykle to jest tragedia. Gwarantowana paczka nieśmiertelnych. No mam nadzieję, że tutaj w końcu wyskoczy jakiś Ronaldo Nazario, Thierry Henry, albo przede wszystkim inna ikona. Na start jest ikona, SPO z Francji i to znowu wszystko tłumaczy, bo właśnie trafiam Laurent Blanc ocenionego na 89 po raz jakiś 25. No ten gość po prostu mnie prześladuje. Miejmy to za sobą. 5 kart specjalnych ocenionych co najmniej na 90, a wśród nich ikony. Będzie chyba bolało, no ale jedziemy. Jest na początek jakiś róż i wychodzi panienka, czyli no już to jest pierwszy strzał w policzek od EA prosto dla mnie. Japonia, pewnie Manchester City, już kojarzę coś tę panią, bo pewnie trafiłem ją ze dwa razy. Tylko pytanie, kto wyskoczy za nią i kto wyskoczy jeszcze wśród pozostałych kart. No Gavi to nie jest nic fantastycznego, a wśród pozostałych jest Steven Gerrard i Lothar Matthäus, czyli no bez rewelki. Gerrard chodzi chyba z 200 tysięcy, no to jest o tyle lepsza karta od tych pozostałych, które trafiam na co dzień. Dobra, zrobiłem Maldiniego i czas odebrać nagrody. Przede wszystkim oprócz tego Maldiniego i Mascherano, tutaj jest jedna z trzech ikon do wyboru ocenionych co najmniej na 88 i za to się teraz bierzemy, no bo jest jednak szansa, że może tutaj z niespodzianki wejdzie jakiś Toty Pele, albo Paul Scholes, albo Eric Cantona, no to jest ciekawa karta, tylko tania, albo Ashley Cole, czyli no nie ma wyjścia, biorę Cantonę, rewelacji nie ma, ale jak za kartę za zadania, no myślę, że może być. 7 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 86, oczywiście na początek inform. Przewijamy to wszystko, no i widzimy tragedię ludzką. Kolejna już paczka z nieśmiertelnym gościem ocenionym co najmniej na 89 i wychodzi na początek ikona, czyli jest szansa na Laurent Blanc, bo jego chciałbym trafić, a tymczasem no nie jest to Blanc, tylko Lothar Matthäus oceniony na 90 w tej swojej gorszej wersji, który chodzi na rynku i tak po 30 tysięcy i to jest może po prostu karta dobra pod ewolucję w lipcu. Nic więcej już nie otworzę, bo nawet nie mam foderu, nie mam nagród, nie ma zadań, nie ma niczego. Ostatnia paczka nieśmiertelnego, oceniona co najmniej na 89 i to jest nie dość, że bohater, to jeszcze idzie baba, czyli to jest Bombastor, notowana na 92, po prostu czysty foder. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Leżę i robię pod siebie, a i jej dla zabawy kopię mnie dodatkowo po jajach, bo inaczej tego się nie da określić. Żeby na tyle otworzonych paczek nie wpadł mi nawet jakiś bufon albo jakaś inna grywalna karta za chociaż 600 tysięcy, tylko jedyne co to dali mi Bale'a, którym ja i tak nie będę grać, bo mam w składzie Walijczyka wersji Toty, no to jest po prostu chamstwo. I ja dostawałem dobre trafy co 2 dni w lutym, bo było wiadomo, że zaraz nadejdzie załamanie rynku i one nic nie będą warte, więc no od 1 marca, jak rynek zaczął się sypać, nie trafiłem już ani jednej karty wartej chociaż pół miliona monet. Wszystko w tej grze jest tak przemyślane, żeby aby zrobić na złość. No chociaż też może ja nic nie trafiam, bo na moim koncie od dawna leży minimum 10 milionów monet. No to po co mi dawać dobre karty, skoro gdybym chciał, to bym sobie je kupił. No ale co by nie było, delikatnie się zdenerwowałem i grać mi się odechciało. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!